Zbliżamy się do końca omawiania polskiego serialu Wiedźmin i dzisiaj przyjrzymy się odcinkowi 11 i dowiemy się, jak wypadł ikoniczny pojedynek Geralta z Renfri, jak dobrze driady znają się na polityce i ile farta może mieć łowca potworów. Nie dowiemy się natomiast, dlaczego ta odsłona nosi tytuł Jaskier. Jako że poprzedni odcinek zakończył się cliffhangerem, zaczynamy od razu zanurzeni w wir akcji. Banda Renfri ewidentnie coś knuje, a podtruty Geralt budzi się sam w swojej izbie. W te pędy wiedźmin biegnie na targ, gdzie zbiry czekają już na niego w zasadzce. Informują, że Dzierzba negocjuje w tym czasie z czarodziejem Stregoborem i zanosi się na walkę. Geralt robi swój popisowy numer i odbija bełt z kuszy w locie, po czym znika. Najwyraźniej Geralty w tym uniwersum potrafią znikać, tylko serial zapomniał nam jakoś o tym powiedzieć w poprzednich 10 odcinkach. Wiedźmin sięga po przedziwną taktykę i zaczyna uprawiać parkour na murach miasteczka.
Parkour! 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 Extreme! Parkour! Parkour!
Jeden po drugim zabija bandziorów z ekipy Renfri i wygląda to lepiej niż większość innych scen walki w całym serialu. No ale to nie znaczy, że jest jakoś super, jest okej. Renfri przychodzi, kiedy jest już po wszystkim i mówi Geraltowi, że do rzezi w Blaviken i tak by nie doszło, bo Stregobor ją olał. Wiemy, że walka tych dwojga jest nieuchronna. Po chwili przeciwniczka Wiedźmina zrzuca z głowy misiurkę, co jest dość kontrowersyjnym pomysłem akurat w tym momencie. Trzeba przyznać, że pojedynek jest jednak jednym z najładniej zrealizowanych momentów całego serialu.
Nie odchodź, Geralt.
Geralt zabija Renfri jakoś tak w 9. minucie odcinka. No i naprawdę nie dało się tego zmieścić w ramach jednej odsłony. Wiedźmin idzie do czarodzieja Stregobora i kłóci się z nim przez domofon. W międzyczasie dowiaduje się o spaleniu świątyni Melitele i śmierci Nenneke, ale również o tym, że Ciri żyje. Następnie dostajemy przebitkę z ponurym żniwiarzem i zwłokami kapłanek z chramu, a Geralt w smutku opuszcza Blaviken. Jaskier dogania Wiedźmina w drodze na południe, a białowłosy próbuje go odgonić, bo za nim idzie śmierć, po czym nie może się oprzeć ociupince użalania się nad sobą.
Poeta streszcza Geraltowi sytuację w miasteczku po rzezi bandytów, czym oszczędza twórcom kilka scen jednym ekspozycyjnym dialogiem. Wiedźmin przechodzi jakiegoś rodzaju kryzys egzystencjalny, ale Jaskier pociesza go, mówiąc, że to nie jest tak, że wszyscy ludzie są źli, a tylko Geralt na takich trafia. Panowie dogadują się na wspólną podróż do Brokilonu, Bard śpiewa piosenkę, wzruszając Wiedźmina do łez i jest już między nimi sztywniutko. W kolejnej scenie Geralt i Jaskier teleportują się do Brokilonu, gdzie ich szlak modyfikują nieco strzelające z ukrycia driady. Wiedźmin zapowiada się grzecznie, informując, że przybywa z poselstwem od Nenneke i zabrania trubadurowi świrować do driad. Wieczorem Białowłosy zmienia się w coacha Geralta i wmawia Jaskrowi, że może on widzieć w ciemności i czytać innym w myślach, jeśli tylko w to uwierzy. Dosłownie czekałem, aż spyta, czy ktoś mu ukradł marzenia. W nocy zamiast driad z jakiegoś powodu przychodzi dwóch elfów, którzy zabierają naszym bohaterom konie i informują, że o świcie wyruszą w drogę do Duen Canell. Na miejscu widzimy dziwną scenę, gdzie elf rozkazuje w Brokilonie driadzie, a Geralt trafia do pani Eithne. Wiedźmin rozmawia sobie z driadą o Ciri i Stregoborze. Pani lasu odsyła go do obozowiska elfów, którzy są uciekinierami z Ellander. Od uchodźców słyszy, że nikt w świątyni na pewno nie przeżył, ale między słowami Geralt rozkminia to, że w rzezi kapłanek wzięli udział nie tylko podwładni Renfri, ale też rycerze zakonu Białej Róży. Pani Eithne, która w książce koncertowo lała na światową politykę i władców, tutaj w lot łapie intrygę zorganizowaną przez cesarza Emhyra i ostrzega przed nią Geralta. Wiedźmin pyta, czy w razie awaryjnej sytuacji będzie mógł przechować Ciri w Brokilonie, ale Eithne odpowiada, że trochę się cyka. W dialogu tym jest cała masa pustych, nic nieznaczących frazesów i naprawdę ciężko się tego słucha. Geralt i Jaskier przyłączają się do jakiegoś podjazdu złożonego głównie z krasnoludów i elfów i z ukrycia obserwuje ruchy oddziału armii Nilfgaardu, który zupełnym przypadkiem napatoczył się w okolicy akurat w tej chwili. W nocy Wiedźmin podkrada się do obozu i zażywa jakieś ziele, żeby podsłuchać rozmowę wojaków. Następuje kolejny niesamowicie fortunny zbieg okoliczności i akurat w tym momencie, konkretnie ci dwaj żołnierze, których on słucha, rozmawiają o spisku z Falwikiem w taki sposób jeszcze, żeby Geralt wszystko zrozumiał. Nasi dwaj przyjaciele jadą do miasta, a tam Nilfgaardczyki mają się spotkać z naszym wielkim złolem.
Jaskier ogrywa karczmarza w trzy kubki i swoją niesamowitą umiejętnością retoryki wyciąga od niego informacje o miejscu stacjonowania żołnierzy. Do knajpy przybywa Geralt przebrany w kolczugę, zamawia wszystko co najlepsze i udaje wielkiego, groźnego wojaka. Po upływie krótkiego czasu przychodzi Cykada, którego poznaliśmy już wcześniej. Od razu interesuje się wielkim panem, który przybył do karczmy. Przychodzi do Geralta i cwaniakuje, a wiedźmin przechytrza go genialną sztuczką z zasłonięciem sobie twarzy szmatą i wyciąga informację o Ciri. Udając nilfgaardzkiego ważniaka, podpuszcza i zabija Cykadę, po czym uzbrojony w wiedzę wyrusza do boju. W międzyczasie siedzący incognito w sąsiedniej izbie Jaskier dyskretnie przekazuje mu, czego się dowiedział, śpiewając ułożoną o tym balladę. Serio.
Tam na szlaku do Novigradu jest rycerstwa
Przebrany w nilfgaardzki mundur Geralt powołuje się przed karczmarzem na tajemnicę państwową, co robi mi niezły mindfuck na temat politycznej sytuacji w tej wersji uniwersum. Zaciekawiony chłopek odkrywa w łaźni ciało cykady, no i ten odcinek się kończy, bo dostajemy kolejny cliffhanger. Totalnie nie kumam, dlaczego twórcy serialu postanowili tak dziwnie podzielić fabułę tych ostatnich odcinków. Opowiadanie Mniejsze zło na miękko mogło się zmieścić w całości w poprzedniej odsłonie, a tak mamy pomieszanie z poplątaniem. Intryga zagęszcza się, a jako fan marki muszę schować do kieszeni wszystko, co wiem o tym świecie i przyjąć na klatę politykujące driady, no i inne tego typu bzdurki. Na obronę tego odcinka mam całkiem fajnie zrealizowany pojedynek z Renfri, który zdecydowanie jest najjaśniejszym punktem tej odsłony. Aż chciałoby się, żeby było tego więcej, na przykład kosztem pełnych absolutnego bełkotu pseudofilozoficznych rozkmin. Cały czas zastanawiam się, dlaczego ten odcinek nosi tytuł Jaskier. Jakby, no owszem, poeta się w nim pojawia, ale był już bardziej istotną postacią niż tutaj w kilku poprzednich. Macie jakieś pomysły? Linia fabuły przyjęta przez twórców polskiego serialu jest bardzo naiwna, pełna fortunnych zbiegów okoliczności i przypadków, które popychają akcję do przodu, ułatwiając przy tym Geraltowi odnalezienie Ciri. Ma to tyle jakości, co cały ten dodany na siłę megaplot. Przed nami dwa odcinki, w których dowiemy się, czy Geralt odnajdzie Ciri i mam swoje domysły, zobaczymy, jak się sprawdzą. Pamiętaj, by zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. I na razie!